To nie.
Kaziu, dlaczego ty jesteś jeszcze niegotowy?
Ja dzisiaj nie pracuję. Chłopaki, ja dzisiaj nic nie kręcę.
Kaziu, za 5 minut jest nagranie.
Nie no, zrozum, wujek! Ja się szykuję na weekend we Wrocławiu, to nie jest tak hop siup. A będzie modowo, szampan rosyjski, czerwony dywan, bo ja się wybieram na fashion, nie, fashion from Jasin. <laughs> Super impreza chyba w rosyjskim stylu, gdzie będzie rosyjski szampan, czerwony dywan, ścianka będę poziował do zdjęć, a obowiązuje jak najbardziej hałowaty, świnięty uniformek, więc teraz takiego szukam. Ubiorę się w Adidasia, pajadę, o i taniego Armaniego. Na pewno super wyjdę na ściance. A jak mi się nie powiedzie na Fashion from Jasin, to się pójdę na Łokietka 5. Tak, tam są targi mody i młodzi projektanci z Polski będą pewnie pokazywać swoje kostiumy, będzie można coś kupić, a może ktoś dla mnie coś zaprojektuje w rozmiarze XXXXXXS. Fashion from Jasin. Ła, ła! I wszystkie babki będą moje. O Jezu. <laughs> Pójdę się uderzyłem. Au. A mnie pupa teraz boli. Au. Mama zawsze mówiła, no jakby kuśka nie skakała, to by nogi nie złamała, o pupie nic nie było. Głupi Kazio, ja wiem, co ja zrobię. Pójdę w weekend do baju Vega. No tak, tam mają być warsztaty z kosmetyki naturalnej. Piękne panie na pewno mi pokażą, jak zrobić krem na siniaki po upadku. No, a było napisane, że można zrobić kosmetyki ze wszystkiego, co jest w kuchni i w ogródku. Ty, Kwiatek! Słuchaj, jak będziesz niegrzeczny i następnym razem znowu mi zwiędniesz, to przerobię cię na krem do stóp. Au. Pupa boli. Luśtajeczko, luśtajeczko, powiedz przecie, kto jest najsłynniejszym Kaziem na tym świecie? Wow! To działa! Luśtajeczko, powiedz przecie, kto jest najsłynniejszym Kaziem na tym świecie? Kazik Staszewski. Nie no, Kazio Sponge. Kazik Staszewski. Nie no, miałeś powiedzieć Kazio Sponge, Kazio Sponge. Kazik Staszewski. Nie no, ja znam Kazika Staszewskiego. Wiem, kto to. On będzie grał w weekend we Wrocławiu koncert z kwartetem Proforma. Kwartet Proforma. No, kto jest najlepszym Kaziem na świecie? Kazik Staszewski. Nie no, wkurzasz mnie, chyba ty.
7 lat nieszczęścia. Nie no, ja muszę w końcu poznać tego gościa osobiście. Wujek!
Słucham?
Wujek, ty masz numer do Kazika Staszewskiego?
Mam.
Dobra, to dasz mi. Okej, a ja idę się szykować na moją wyczekiwaną imprezkę. Fashion from Jasin. Nie, fashion from Jasin. Unga bunga unga. Będzie szampan Josiśki. Czerwony dywan. Dywan. Ała. Bounce, bounce, bounce! Shaky, shaky kupejkami, hej! No jak wam się podoba mój uniformek na Fashion from Jasin? <laughs> Haha, wybieram się w weekend na tę imprezkę. Myślę, że będę najlepszym celebrojem na ściance. <laughs> Wygrały moje cekinki. Bam, bam, bam! Słuchajcie, jeśli chcecie wiedzieć więcej, co się dzieje we Wrocławiu w weekend i nie tylko, wchodźcie na stronę www.qmapa.pl. Tam jest więcej informacji. Ja się dzisiaj z wami żegnam i idę bąszować na imprezkę. Bał, bał, bał! Josiśki szampan, babki moje, czerwony dywan, cieje biole. Będą fotki, będą filmiki, będą fiki-miki, nie powiem gdzie. <laughs>